Cześć. Słuchajcie, właśnie wracam z kolekturki. Jak wiecie, wczoraj wygrałem ponad 200 zł, inwestując 20. W związku z tym stówkę odebrałem, a wziąłem sobie za 100 zł 50 losów Lucky7. Myślałem, bo jakiś czas sobie odpuściłem właśnie te zdrapki, ale jak sprawdziłem, cały czas są do wygrania główne nagrody. Zostało ich 6 jeszcze do zgarnięcia, 6 razy 50 tysięcy, więc mam nadzieję, że jedna z tych 50 tysięcy jest w tym pliku, który mam tutaj. Aczkolwiek nie chce mi się teraz wszystkiego drapać, ale ciekawość mnie żera, także sprawdźmy sobie chociaż w części, co tutaj się udało zdrapać i co tutaj się kryje, jakie wygrane. Bądźcie ze mną i sprawdzimy, co tam jest. Słuchajcie, przypomnę, o co tutaj chodzi w tym Lucky7. Czyli mamy tak, mamy tutaj wygrywające liczby. Jeżeli wygrywająca liczba jest jakaś, no więc o co tu chodzi? Mamy bonus, jeżeli go zdrapiemy i będzie tam podkowa, no to wygrywamy dyszkę. I zdrapujemy wygrywające liczby. Jeżeli któraś z wygrywających liczb się pojawia tutaj na naszym polu gry, no to wygrywamy kwotę, która jest przypisana do tej liczby. No sprawdźmy sobie na pierwszych zdrapkach, co tam się uda wydrapać. Więc tak, te wygrywające liczby. Wygrywające liczby to 28 i 15. Niestety żadnej takiej liczby tu nie mamy. Bonusu też nie mamy. Więc co, pozostaje nam drapać dalej. Wygrywająca 30. Widzę ją tutaj. I 24. No co, zobaczymy, co 30 nam da. 2 złote. Mamy pierwsze 2 złote wygrane. Lecimy dalej. Czyli jak na razie stówę zamieniłem na 2 złote. Kiepski interes. Teraz wygrywające liczby to 18, 19. Tutaj w tym pierwszym polu gry mamy 13, 20, 12, 28, 30. Aczkolwiek tej wygrywającej liczby nie ma. Tu jest 22, 23, 15 i 24. Czyli mówi, no widzimy, że nie wygraliśmy. Nie mamy liczby wygrywającej, ale być może będzie bonus. Bonusu też nie mamy. Na tą chwilę wygrywające liczby to 26 i 12. Tu jest 11. Jest 26, słuchajcie, jest. Lecimy dalej. 12 nie ma, ale co nam dało? 26, 2 złote. To jest druga dwójka już dzisiaj. Jakie teraz mamy wygrywające liczby? 19 i 22.
Niestety pudło. Sprawdźmy, co tam jest dalej. 18 wygrywająca, 30, 12 i 23. A jakie mamy liczby? 15 i 26. Póki co w pierwszym rzędzie nie mamy trafionej liczby. Ale w drugim rzędzie pojawia nam się szczęśliwa siódemka. Jak taką siódemkę mamy, to też wygrywamy. I to jest kolejne 2 złote. Kolejne 2 złote. W kolejnej zdrapce mamy 21, 23. Nie przedłużamy. W pierwszym rzędzie nie mamy. W drugim rzędzie 30, 29, 14, 26, ale tych wygrywających liczb nie ma. W bonusie mamy kwiatka, także też nie wygraliśmy. 3, 23 i 18. 29, 13. Jest szczęśliwa siódemka. Mamy szczęśliwą siódemkę, pod którą kryje się 2 złote. Czyli to jest kolejna dwójka już dzisiaj. 23 i 15. Niestety nie mamy żadnej wygrywającej liczby. I ostatnia zdrapka na teraz, chociaż ich jeszcze sporo mi zostało do drapania, ale teraz nie mam na to czasu. I szukamy 16 i 29. Ani 16, ani 29 nie ma. Podsumujmy to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 zdrapek pustych. 4 wygrane, czyli 10 zdrapane. Statystyki mniej więcej się potwierdzają, że co czwarta zdrapka wygrywa i tak się tutaj to zgadza. Mamy nawet więcej, zobaczcie. Na 10 losów 4 mamy wygrane, czyli aż 40%. No i lecimy z kolejną turą. Wygrywające liczby to 12 i 19. Mamy 16, 30, 15 i 13, no ale dwunastki nie ma.
Niestety zdrapka okazała się pusta, nic tutaj nie mamy. 19 i 13. 22, 15, 16, 29. O co gramy w ogóle? Co tam nam zostało? Bo... Ha, jest 50 tysięcy. Jest 500 zł. Sprawdźmy, czy czwórkę wygraliśmy. Nie, 4 zł nie jest nasze. 500 też nie. Kolejne 500 też nie, to może 50 tysięcy? Nie. Niestety, niestety pusto. 12 i 16. Jest 50 tysięcy. Sprawdźmy od razu, czy wygraliśmy 50 koła. Nie. 500 zł też nie. Dyszka też nie jest nasza. 4 też nie. Przypomnę, że szukamy 12 i 16. Niestety nic takiego tu nie znalazłem. Kolejna zdrapka. Nasze liczby to 12 i 29. Zobaczmy, czy wygraliśmy 4 złote. Nie. 80 też nie. 20 nie. 500 też nie. No niestety wygląda na to, że mamy podkowę bonusik, czyli 10 zł wygraliśmy. W kolejnej zdrapce szukamy 25 i 28. Takie krótkie podsumowanie. Reasumując, zakup 50 zdrapek, zainwestowane 100 zł, tak? Czyli wydaliśmy 100 zł w nadziei, że wygramy te 50 tysięcy, bo naprawdę jest spora szansa, dużo większa niż jak na początku startowała ta zdrapka. W tej chwili zostało ich do kupienia na rynku mniej niż 15%, a cały czas połowa głównych wygranych, czyli 6 zdrapek o wartości 50 tysięcy każda gdzieś jest. Mnie się dzisiaj nie udało, ale Wam życzę szczęścia.
Wydane 100 zł, 46 zł odzyskane tutaj wygranych. Także no połowa pieniędzy stracona. 46 zł odzyskane za 100 zł. Frajda jakaś tam była, dreszczyk emocji, no i szansa na te 50 tysięcy. Wam życzę dużo szczęścia i piszcie, jeżeli Wam się uda.